Pierwsze klasztory zakonu Braci Najświętszej Marii Panny z Góry Karmel pojawiły się w Polsce na przełomie czternastego i piętnastego wieku. Na ziemi dobrzyńskiej do dnia dzisiejszego podziwiać można dwa barokowe zespoły kościelno-klasztorne należące do zakonu karmelitów. Starszy znajduje się w Oborach. Fundatorami kościoła było małżeństwo Anna i Łukasz Rudzowscy. W latach dziewięćdziesiątych siedemnastego wieku konsekrowano świątynię pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny. W samych Oborach od wieków szczególną czcią otaczana jest figura Matki Bożej Bolesnej, patronki ziemi dobrzyńskiej. Wykonana w drewnie lipowym przedstawia Matkę Boską pochyloną nad umęczonym synem. Pietę od tysiąc sześćset dwudziestego siódmego roku na stałe umieszczono w oborskiej świątyni. Znajduje się ona w niszy w ołtarzu głównym, która obita jest srebrną blachą, a sama cudowna figurka ubrana jest w srebrną sukienkę z osiemnastego wieku. Koronowana została ona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku przez prymasa Polski kardynała Stefana Wyszyńskiego. Po prawej stronie ołtarza znajduje się barokowy ołtarz boczny z końca siedemnastego wieku z rzeźbionymi figurami świętych i obrazem neapolitańskiej Madonny Szkaplerznej. Na lewo od ołtarza głównego także podziwiać można rzeźby przedstawiające świętych, zaś w centralnej części umieszczono dwa obrazy. Jeden przedstawiający koronację Matki Boskiej oraz drugi z wizerunkiem świętego Józefa z Dzieciątkiem. Wnętrze kościoła zdobią także dwie rokokowe stalle z połowy osiemnastego wieku, umieszczone w prezbiterium. Ozdobione są malowidłami i popiersiami świętych i błogosławionych związanych z zakonem karmelitów. Na terenie podziemi kościoła zlokalizowana jest kaplica pamięci. Jest ona swoistym świadectwem kapłanów i zakonników więzionych w murach klasztornych. W kaplicy znajduje się także grobowiec ojca Wincentego Kruszewskiego, karmelity zmarłego w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Uchodził on za gorliwego męża modlitwy, opiekuna ubogich i chorych. Po śmierci jego ciało zostało złożone w krypcie grobowej pod kaplicą Opatrzności. Ciekawostką jest fakt, że w świątyni znajdują się wspaniałe organy, na których według przekazów grywał młody Fryderyk Chopin.
Tuż przy kompleksie klasztornym wznosi się wzgórze, pierwotnie nazywane Grodziskiem, na którym obecnie znajduje się stary cmentarz parafialny. W okresie Wielkiego Postu w kościele w Oborach wierni biorą udział w nabożeństwie Drogi Krzyżowej na świeżym powietrzu. Wędrując ścieżkami docierają do stacji ukrzyżowania i śmierci Chrystusa, która przez samych wiernych nazywana jest Oborską Kalwarią. Na klasztornym dziedzińcu znajduje się cudowne źródełko zwane źródełkiem świętego Eliasza. Nieco późniejszy, drugi z karmelickich klasztorów na ziemi dobrzyńskiej to klasztor w Trutowie. Budowę kościoła zakończono w tysiąc siedemset trzydziestym ósmym roku, a jego patronką została święta Anna. W kontekście historycznym warto wspomnieć, że rozwój klasztorów karmelickich uległ niemal całkowitej zagładzie na skutek rozbiorów i dekretów kasacyjnych zaborców. Wyjątkiem był klasztor właśnie w Oborach, gdzie internowano zakonników z innych likwidowanych klasztorów. Powroty do niektórych utraconych placówek rozpoczęły się dopiero w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Karmelickie zespoły klasztorne to miejsca wyciszenia i modlitwy, ale też miejsca, gdzie spacerując po terenach zielonych można pobyć sam na sam ze sobą, Bogiem, poddać się refleksji albo po prostu wypocząć.